Cześć panowie. Dzisiaj króciutki odcinek, bo to są będą moje przemyślenia na temat mojego postanowienia noworocznego, które nie działało do niedawna. Otóż jak, nie, jeżeli któryś z Was oglądał, to miałem co dwa tygodnie odkurzać samochód. No tak się nie zdarzyło. Zdarzyło się to parę dni temu, po raz pierwszy w tym roku, czyli źle, bo trzy miesiące bez odkurzenia samochodu to jest dramat. No i zajęło mi to ponad godzinę doprowadzenie go do takiego stanu, żeby, żebym był zadowolony. I odkurzając sobie i sprzątając ten samochód, zdałem sobie sprawę, że my musimy budować. My jako faceci musimy mieć cel i musimy go osiągnąć, musimy to zrobić. I już kilka razy z wami rozmawiałem, że w momencie, kiedy masz dzień bez planu, kiedy masz po prostu wolną sobotę i ją rozwalasz na nic nie robienie, no to na koniec dnia jesteś wściekły, sfrustrowany i zły na to, że minął ci dzień. I tak nam się dzieje z życiem, że w momencie, kiedy jesteś w średniej sytuacji życiowej, typu, nie wiem, masz pracę, której nie lubisz, związek, który ci nie wychodzi, rodziców, którzy cię wkurzają, bo jeszcze z nimi mieszkasz, nie wiem, milion różnych rzeczy. W momencie, kiedy to cię gryzie, to, to dojdzie do pewnego momentu, kiedy to cię zeżre. Kiedy po prostu rzucisz tym, strzelisz, zrobisz coś niefajnego. To jest makro, czyli całe życie. Natomiast na twoje całe życie z-, składają się małe rzeczy, twoje małe wygrane. Czyli to, czy rano wstajesz z łóżka, czy sobie robisz drzemkę do godziny, nie wiem, w sobotę do dziesiątej. Czy jeżeli wykonujesz swoją pracę, to wiesz, czy to, co robisz, to jest maksimum twoich możliwości, czy nie. Czy jeżeli się angażujesz w związek, w sport, nazwij sobie co chcesz, czy robisz to na takim poziomie, żeby wygrać, czyli żeby być jak najlepszy w tym, co robisz. Hmm, czy ja taki jestem? Nie. Czy staram się? Tak. <laughs> Czy w każdym aspekcie? Nie. Bo łatwe to nie jest. Przez ostatnie ponad pół roku, <clears throat> może już prawie rok, trenowałem jiu-jitsu i tydzień temu w czwartek trener mnie pochwalił, że widać progres. Ale niestety było to obkupione tym, że dwa razy w tygodniu chodziłem na treningi. Ciężka praca. Czy dieta? No niestety nie. Ale to, co mi powiedział trener, zmotywowało mnie do tego, żeby do tego jeszcze, do tej ciężkiej w pracy wprowadzić jeszcze kilka aspektów, które pomogą mi być w tym, mi być lepszym w tym, co robię. I, i sprzątając ten samochód, zdałem sobie sprawę, że takie małe zwycięstwa, bo sprzątanie samochodu to nie jest nie wiadomo jaki wyczyn, natomiast robiąc to, poczułem się dobrze. Poczułem się lepiej, poczułem się, że jest coś, na co mam wpływ. Dlatego, dlatego na przykład anoreksja jest tak niebezpieczną chorobą, bo w momencie, kiedy ci się wali życie, kiedy się rozwodzą rodzice, kiedy rzucił cię chłopak, kiedy jesteś brzydki, brzydka, kiedy jest miliard różnych rzeczy, które cię dotykają, na które ty nie masz wpływu, bo, bo nie masz wpływu na swoich rodziców na przykład, a jesteś, nie wiem, zagubioną trzynastolatką. Mieszkałem z dziewczyną, która ma anoreksję i to jest straszna choroba. To ty szukasz takiego pola, gdzie masz pełną kontrolę nad tym, co zrobisz i jaki dostaniesz wynik. Jeżeli ja nie będę jeść, to ja będę chudy. Tak? To jest dość proste. W sensie mm, dużo łatwiej jest nie jeść i być chudym, niż dużo jeść, dużo ćwiczyć i być dobrze zbudowanym. Plus jeszcze być napakowanym plus chudym. <laughs> W sensie, żeby było widać sześciopak. To wymaga bardzo wielu, bardzo dużej ilości pracy, całkiem sporej wiedzy i bardzo dużej ilości czasu. Tego nie zrobisz w miesiąc. A anoreksja pozwala ci dość szybko. Ja nie mówię, że to jest łatwe, przyjemne, znaczy łatwe. Jest to łatwiejsze niż cała reszta, natomiast nie zmienia faktu, że jest to choroba i jest to ciężkie na swój sposób. Natomiast to jest zwycięstwo, które jesteś w stanie no, otrzymać praktycznie instant. Ja nie jem, ja chudnę, jest super. Ja w swoim życiu schudłem dwadzieścia pięć ponad kilo. Ważyłem sto pięć, doszedłem do, chyba nawet zszedłem do poniżej osiemdziesięciu i wiem, jakie to jest no, uzależniające trochę. Że to jest niedużą ilością pracy jesteś w stanie uzyskać niesamowite efekty. I teraz, idąc tym, tą, tym tokiem rozumowania, tą analogią, jeżeli włożysz więcej pracy, to możesz otrzymać jeszcze lepsze efekty. Czyli jeżeli ty się cieszysz, że masz głodowy sześciopak, bo ważysz czterdzieści kilo, no super. Ale jeżeli będziesz chodził na siłownię, dobrze żarł, dobrze się wysypiał, dbał o siebie, to nie będziesz miał głodowego sześciopaka ważąc czterdzieści kilo, tylko będziesz dobrze zbudowanym osiemdziesięciokilogramowym gościem z sześciopakiem. To jest bardzo długo, nie długofalowe, tylko bardzo wymagające czasu zwycięstwo. Ale idąc tą drogą, znaczy jeżeli chcesz wejść na tą drogę, to fajnie budować małe zwycięstwa po drodze. Czyli wstajesz rano, ścielisz łóżko, pijesz litr wody, czy tam zero przecinek siedem litra wody, gorąco polecam, i bierzesz zimny prysznic. To jest w ogóle niesamowite. Przez jakiś czas, ostatnimi czasy przestałem to robić. Trochę mi się w ogóle rozlazło życie ostatnimi czasy i, i teraz do tego wróciłem od kilku tygodni. To jest świetne, bo zrób, zrób to. <laughs> Weź po prostu odkręć na maksa zimną wodę i weź prysznic tą wodą. To jest niesamowite, jak się potem człowiek dobrze czuje. I to jest małe zwycięstwo, bo nie umrzesz, zapewniam cię, że nie umrzesz od tego, natomiast zobaczysz, że potrafisz zrobić coś ciężkiego. To nie jest łatwe, nie jest w ogóle przyjemne podczas samej czynności. Natomiast potem wychodzisz i mówisz, kurde, fajnie mi, jest mi lepiej. I zaczynaj zbierać małe wygrane. Dzięki temu zaczniesz bardziej siebie szanować. Dzięki temu, jeżeli ktoś w twoim otoczeniu zauważy, że, mm, że żyjesz w troszkę inny sposób, to może też to skomplementuje. Może też zauważy, że jest w tobie zmiana. I małymi, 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 małymi krokami dojdziesz do momentu, kiedy będziesz porywał się na większe zwycięstwa, bo twoja samoocena i twoja chęć do działania będzie dużo większa.
Ja to tłumaczę mojej córce na przykładzie na przykład tych treningów. Nie chce mi się jak jasna dupa chodzić na treningi. Leży na mnie spocony gość i mnie dusi i ja za to jeszcze płacę. No kurde, po prostu najgłupsza metoda spędzania czwartkowego i wtorkowego popołudnia. Ale jeżeli chcę być zdrowy, jeżeli chcę być chudy, jeżeli chcę być silny, jeżeli chcę długo żyć, jeżeli chcę zdobyć kiedyś medal, jeżeli chcę i jeszcze wymienię czterdzieści pięć innych rzeczy, które mi daje dzięki, które mogę zdobyć dzięki temu, że leży na mnie spocony koleś, jakkolwiek to brzmi, to ja mam gdzieś, że mi się nie chce. Teraz w sobotę byłem na sparingach, na treningu z troszkę bardziej zaawansowanymi ludźmi i było bardzo źle. Bardzo źle, bo robili ze mną co chcieli. Znaczy ogólnie na tyle są fajni, że nie robili, natomiast czułem, że nie ma to sensu. <laughs> Że mogliby zrobić cokolwiek chcą. I dwie go-, no, ponad godzinę, półtorej godziny hulałem się z gośćmi w sobotę o dziewiątej rano. I to była jedna z fajniejszych sobót, jakie miałem od dłuższego czasu. Potem z dzieciakami poszedłem sobie na spacer do parku, znaczy do lasu i miałem bardzo aktywny dzień, ale nie zacząłby się i nie byłby taki, gdybym na dzień dobry nie zdobył zaczepiście wielkiego zwycięstwa w postaci tego, że poszedłem na trening, w postaci tego, że zmęczyłem się jak dramat, jak dostałem łomot siedem razy, czy tam osiem było sparingów, czy dziewięć, nie wiem. I dzięki temu pogadałem z ludźmi, część z nich powiedziała mi, co robiłem złego, powiedziała mi, co robiłem dobrego. I to był zupełnie inny wymiar dnia, jaki miałem potem przez, no, do końca. Bo odwaliłem kawał dobrej roboty. Jeżeli nie wiesz, nie masz pomysłu na to, co możesz zrobić, idź rano na spacer. Wstań o godzinie piątej i idź na spacer. Nie wiem, zobaczysz pewnie jakieś, zależy gdzie mieszkasz. Ja się staram spacerować koło, koło rzeki i po prostu pójście o piątej na spacer jest niesamowite. Nie dość, że sobie zrobisz czternaście kilometrów spaceru, to jeszcze zobaczysz fajne stworzenia. Wrócisz do domu, twoja rodzina prawdopodobnie będzie jeszcze spała. Możesz im przygotować śniadanie i zobaczysz, że to będzie jeden z fajniejszych dni.
Hmm? Więc zdobywaj takie małe zwycięstwa. Każdy gość, którego słucham, który gdzieś tam jakieś ma sukcesy, typu Bedros i tak dalej, <clears throat> mówi o tym, czy Jocko, mówi o tym, że masz stakować wygrane, masz zbierać wygrane. Masz, w czym ja jestem bardzo kiepski i <clears throat> na czym się teraz skupiam, masz dotrzymywać obietnic danych sobie. Ja jestem w tym bardzo średni, bo przez większość swojego życia oszukiwałem siebie i, yy, i działałem wbrew sobie. I dopiero teraz zaczynam to naprawiać, mając lat czterdzieści. Stąd mówię to do ciebie, co mówię, bo zajęło mi zdecydowanie za długo czasu dojście do momentu, w którym no, zaczynam żyć na własnych regułach, na własnych zasadach. Jest ciężko teraz to wszystko odkręcić. Bardzo. Natomiast widzę, że warto. I każda z tych osób, o których wspomniałem, mówi o tym, że pierwsza osoba, która jest dla ciebie najważniejsza, to jesteś ty. I w momencie, kiedy zaczynasz okłamywać siebie, a jutro wstanę, a jutro to zrobię, nie robisz tego, potraktuj siebie mm, jak swojego przyjaciela. Czy ty byś chciał, żeby twój przyjaciel mówił: <clears throat> słuchaj Adam, jutro do ciebie przyjdę o ósmej rano i nie przychodzi. Dobra Adam, wiesz co, to ja ci więcej nic nie kupię, nie kupię ci więcej żelków i ci będzie za każdym razem, jak cię widzi, kupował żelki. Czy browara, czy tam cokolwiek sobie w to wsadzi. Czy i za każdym jednym razem, może nie za każdym, ale bardzo często będzie łamał dane tobie słowo. No po dość niedługim czasie ty olejesz taką znajomość. Będziesz, no po prostu odetniesz tego gościa od siebie. A my ze sobą to robimy. My, bo jestem pierwszy, który podnosi tutaj rękę, że tak właśnie mam. Ale mamy dwudziestego piątego marca, dwudziestego szóstego i jeszcze w tym roku nie kupiłem ani jednego energetyka. Ha, ha, ha. Także to jest coś, z czym wygrałem. Teraz czas na żelki i na inne takie rzeczy. Ale baby steps.
Także tyle. Miało być krótko, jest krótko. Zbieraj wygrane, rób rzeczy, które są nie niemożliwe, tylko delikatnie wychodzące ponad to, co ci się chce albo czego ci się nie chce. Żeby to było realne, żeby nie robić tego, co już potrafię, robię dobrze i z zamkniętymi oczami, tylko tego, co kurka wodna, średnio wiem, jak to zrobić, wydaje mi się, że jestem w stanie. To są najlepsze cele, którymi jesteś w stanie rozpocząć działanie w momencie, kiedy jesteś w miejscu, gdzie nic ci się nie chce i najchętniej byś leżał w łóżku. Albo, nie wiem, zmieniłbyś pracę, albo cokolwiek. Nie potrafisz programować, nie potrafisz, nie wiem, grafiki, wystawiać rzeczy na Allegro, cokolwiek. Zrób jeden mały krok. Następnego dnia następny i następny. I zbieraj zwycięstwa. I tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie. Widzimy się w środek, środek dnia. Tak, dwunasta. Fajnie, że jesteś. Fajnie, że jesteś i, i życzę, życzę Ci wspaniałego dnia. I niestety, ale musisz pamiętać, że masz jedno życie. I jak przeżyjesz to życie, zależy tylko od ciebie. Jeżeli miałeś do dupy początek życia, trudno. Jesteś już dorosłym człowiekiem i to ty teraz odpowiadasz za to, jak będzie wyglądała końcówka tego życia. Znaczy końcówka, no mam nadzieję, że nie końcówka, tylko że jeszcze trochę ci jednak zostanie. Natomiast reszta twojego życia. Więc dupa w troki i do roboty, człowieku, bo nic na ciebie nie będzie czekać. Nic. Niczego nie dostaniesz za darmo, bo życie jest zaczepiście niesprawiedliwe. Więc liczenie na to, że coś będzie, że teraz, bo ja miałem złe dzieciństwo, to teraz mi się coś należy. Nie. Nic ci się od życia nie należy. To jest strasznie brutalne, ale im sobie szybciej zdasz z tego sprawę, tym lepiej dla ciebie. Nic ci się nie należy od życia. Na wszystko musisz zapracować. Masz popełniać błędy i, i próbować od początku. Niestety. Tak to wygląda. <laughs> Mało optymistycznie na do widzenia, natomiast kurczę, szkoda czasu. Szkoda czasu. Mówi ci to stary czterdziestolatek. <laughs> No, więc zapieprzaj, gościu. Widzimy się za tydzień. Raz jeszcze cieszę się, że jesteś. Cieszę się, że słuchasz. Dziękuję za Twój czas. Jak dasz łapę w górę, albo komentarz, albo subskrypcję, to będzie, będę super wdzięczny. I no i tyle. Cześć, pozdrawiam Cię serdecznie. Pa.